Konnichiwa. Słuchajcie, cud się stał. Telefon miałem. Dzin, dzin, halo. Panie Tynio, YAKUZA z tej strony. Niech se pan tam mówi po japońsku śmiesznie. No i niech ten ryż pan gotuje, no dobra. No rewelacja. Z nieba mi ta wiadomość spadła. Dlaczego? Słuchajcie, ostatnio robiłem kilka razy donaty takie, czyli pączki z dziureczką, okrągłe, z posypką furikake. Tu jest akurat limitowana edycja z Pokemonami. Nie wiem, czy jeszcze dostępna jest. Tu mam na przykład, słuchajcie, zwykłe z łososiem. Tu mam, słuchajcie, z glonami wakame, z jajeczkiem. No i taki dodatek właśnie furi, furikake do ryżu. Bezpośrednio się sypie. Jeżeli chodzi o tą foremkę, nie macie, nie przejmujcie się. Możecie ode mnie dostać coś takiego. Co to jest? To jest do onigiri. Mniejsza i większa foremka. Ona też się ta mniejsza idealnie sprawdzi. Nie ma tu farszu, także zaopatrzcie się w razie czego w jakąś herbatkę zieloną albo jakiś fajny napój. Co do tych foremek, jak to dostać? Wszystko możecie się dowiedzieć z filmiku Chwalę się czy żalę, część trzecia, tam jest wszystko opisane. Nie tylko to można dostać za darmo. Trzeba tylko dwa warunki spełnić. Możecie dostać jeszcze inne gadżety kuchenne. Jeżeli chodzi o to, genialna sprawa, pasuje do wszystkiego. Jeżeli chodzi o sam ryż i właśnie te donaty ryżowe, przyprawę znalazłem genialną. Już w wakacje się tym bawiłem. Nie chciałem wcześniej Wam mówić, dopiero teraz to po prostu Wam newsa tego sprzedaję. Sucha, sucha, suchy ocet, sucha przyprawa całkowicie taka naprawdę. To jest tam ocet, sól i cukier. Wszystko to jest wymieszane. Posypuje się odpowiednią ilość do ryżu. Rewelacja. Nie trzeba się bawić w, w, ta, w te miksturki z octem, z mieszaniem, z tym wszystkim. Super sprawa, także ja Wam polecam. Będziecie mieli fotkę, będziecie widzieć wszystko, także nie przejmujcie się tym. Wszystko jest dostępne bez problemu, słuchajcie, w azjatyckich sklepach, czy to stacjonarnych we Wrocławiu, ja już to widziałem nawet właśnie takie rzeczy, czy ewentualnie w internetowych. Także ja Wam tutaj itadama, itadakimasu. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Oraz arigato. No i słuchajcie, dziękuję Wam za, za wszystko i polecam Wam oglądnięcie tego materiału oraz następnych materiałów. A jeżeli nie subskrybujecie, to zachęcam do subskrypcji. No i sayonara!
Ok, jeżeli chodzi o sam ryż, o przygotowanie, to już wiecie wszystko, ponieważ wiadomo, już było pokazane. Ja tutaj tylko i wyłącznie chcę dojść do tego momentu, kiedy mamy już ugotowany ryż. No właśnie, mamy ugotowany ryż. Zwolnijmy trochę, no ale bez przesady, możemy troszeczkę szybciej tutaj się ruszać. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o właśnie ten przepis, to jest tutaj właśnie ta modyfikacja, że tutaj dodaję taką właśnie przyprawę, można powiedzieć suchy ocet, suchy właśnie cukier i suchą sól. Także to jest właśnie taka mieszanka. Bardzo fajna sprawa jest. No i nie trzeba wystłudzać. Ja tutaj tylko przykryłem dosłownie chwilę, moment to się wystudziło minimalnie. Nie musi być mega zimne, wystarczy, żeby przestało parować, żeby to było w miarę taka temperatura. Dobra. I tutaj tą posypkę dodaję. Jeżeli chodzi o tą posypkę, to ja mniej więcej dodałem tego około dwie łyżeczki, takie kopiaste prawie. Tu jest troszeczkę mniej pokazane, co się okazało. Musiałem dołożyć, bo jeszcze ten ryż nie był taki przyprawiony, jak powinien. Ok, dodajemy wszystko, mieszamy powolutku, delikatnie, żeby tutaj tych ziarenek jak najmniej połamać. Najlepiej, żeby nie połamać, no ale i nie pozgniatać, no ale się niestety nie da. Czyli jesteśmy, można powiedzieć, w tym momencie, kiedy już mamy gotowy ryż, mniej więcej na pół sobie go dzielimy. Jeżeli macie jedną, jeden dodatek do ryżu z tych wszystkich furikake, to w tym momencie polecam nie dzielić, tylko od razu zasypywać całość. Dobra, ja sobie mniej więcej na pół podzieliłem, co się okazało i tak nie podzieliłem na pół, to przykrywam, odkładam, bo zawsze przykry, powinien być ryż przykryty. Pierwsza posypka zielona, w tym momencie mniej więcej poszło mi około półtorej do dwóch łyżeczek, łyżek, przepraszam. No, mniej tego ryżu było. Także ja dosypuję to, mieszam. Dosypuję, mieszam z dwa, trzy razy tak mniej więcej, żeby, żeby właśnie to nie było takie sklejone w jednym miejscu, tylko ładnie rozprowadzone po całości. Ok, przygotowaną wodę, przygotowany pojemnik na donaty. No i co? Foremki płuczemy, moczymy i powolutku do środka ten ryż wkładamy. Ale nie przyciskamy. On nie może być ciśnięty, on może tylko i wyłącznie włożony tam, gdzie dziurka, jego łatamy i to wszystko. I dociskamy. I jest donat. I słuchajcie, to jest ciekawe, bardzo fajnie się to prosto wyciąga, rewelacja i ładnie to wygląda. No i myślę, że właśnie w tym takim daniu, dodatku, to jest fajna sprawa, że to ładnie wygląda i się ładnie prezentuje. No na imprezach może zrobić furorę. Ok, druga porcja ryżu i w tym momencie tutaj dodajemy drugą posypkę. Tej posypki musiałem troszeczkę więcej zrobić. Ona taka fajna była, ta fioletowa, naprawdę, uwierzcie mi. Ładnie w ryżu wyglądała.
Dobra, no to co, dorzucamy identyczna sytuacja, identyczna procedura. Mogłem tego nie nagrywać, ale to jest dosłownie kilkanaście sekund więcej. Czyli mieszamy znowu dokładnie, jest to wszystko wymieszane, jest to dokładnie tak w miarę niepozgniatany ten ryż. I co? No i lecimy. Następny pojemnik i następny właśnie kolor mamy. Tego farszu, tego ryżu z dodatkiem do ryżu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te posypki, tak jak wspomniałem, jest tego naprawdę multum. Tutaj sobie, tak jak poprzednio, dociskamy, robimy tego pączka z dziureczką, mamy gotowe, odkładamy. No i teraz przygotowujemy właśnie jakiś taki reprezentacyjny, może być talerz, może być jakikolwiek, tak jak u mnie łupek w takim bambusie. Posypki, dwa rodzaje, trzy rodzaje, zależy jakie. W tych Pokemonach jest więcej rodzajów tych posypek. Ok, tutaj wysypałem jedną całą, mi się skończyła. Drugą otworzyłem, to jest ta właśnie taka fajna wegetariańska, wegańska. Same glony i same dodatki właśnie bez, bez, bezmięsne. Ok, lekko przyciskamy, nie żeby tak ścisnąć, lekko przyciskamy i tak rolujemy, można powiedzieć, dociskając. O, coś w tym stylu jak teraz. I mamy to gotowe. No i następny. I tak powolutku, powolutku, od jednego donata do drugiego donata. Na samym końcu, słuchajcie, przybieramy jakoś czymkolwiek, czy ogóreczkiem, czy posypujemy właśnie, czy nawet można tutaj dać sam imbir. Macie gotowe, możecie serwować. Bardzo dziękuję za oglądnięcie następnego mojego filmiku. No i do następnej jakiegoś przepisu. Cześć!